Yo, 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 ziomeczki, z tej strony Blester97, a dzisiaj ze mną jest Wojtek. I to jest drugi odcinek z ucieczki więzienia, bo dawno nie było i zaraz będzie zaraz uciekniemy.
On w ogóle nie uciekł.
Właśnie, bo zapomniałem w ogóle, że mam taką serię jak ucieczka z więzienia. No jak wiecie... Oj. Kurde. Zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz pod moim kanałem, filmem. Nie. Dawid, ja cię ostrzegam, jeśli będzie łapka w dół, to się wkurzę. I zrobię ci wjazd na chatę, razem z Wojtkiem, nie?
Nie?
O ty! Nie. Czekajcie, potem się kręcę, może przejdźmy od razu do gry. No. Będą może pod tym filmem efekty specjalne, tylko to ogarnę, bo mam już program. Camtasia 9. Chodź tu, chodź tu, dajesz, chodź. No chodź tu, facie. Facet. Fuck you. A ten sobie siedzi i poczeka na młot. Nie, ja też sobie poczekam. A jeśli on go zdobędzie, to ja będę uciekał z nim. Jeśli uciekniemy pod odcinkiem, jeśli uciekniemy po początek odcinka, to wtedy będziemy...
To będzie fajnie.
No i będziemy robić wjazd na więzienie, nie? A jeśli chodzi o serię Minecraft, przygody Blestera, no bo teraz będą przygody Blestera, nie Batoniksa, nie?
Dlaczego to zmieniłeś nazwę?
No bo pisali w komentarzach. Będzie spróbuj się nie zaśmiać challenge i będzie jeszcze dzisiaj Roblox FNAF, gdzie będzie grał nasz gość specjalny. Czyli Wojtek Formela. Nie? Subujcie jego
Zabij.
Nie, nie zabił. On siebie sam zabił.
Uuu. Mogę się wejść.
Subujcie kanał Wojtek Formela. Subujcie kanał Marakos Gaming. Sponsoruję ich kanały. Ty też mi sponsoruj.
Dobra.
Ale na swoich filmach te. Na swoich filmach.
Widziałem jakiegoś policjanta, który idzie.
No cześć. Nie mam młota. No i fajnie.
Co to było?
A czekaj, bo jest jeszcze taki inny sposób.
Trochę wygląda jak Mareko.
No. Kurwa mać.
Dobra, weź jakoś inaczej ucieknij.
La lunch. Dupiłbyś, nie dupiłbyś.
Jak nie będzie tego, to jak nie uciekniesz, to nie wrzucaj tego.
O! Ucieknę za tym kolesiem. A nie, bo policja... Ja uciekam za tym kolesiem.
Nie proszę mnie.
Edek, czemu zginąłeś? Edek!
Chore. Dobra, masz 7 minut.
No. I dobrze ci tak, śmieciu.
Co to jest?
M9.
A, i wyjdź tam!
Kurwa. Kurwa. Mać!
To było dobre.
To będzie wulgarny film. E?
Próbowałeś.
Wojtek mi mówił, że jest, jakby to powiedzieć, jest jeszcze taka inna droga ucieczki. Jak gdzieś masz jakby taki safe i musisz zgarnąć kod i wchodzisz gdzieś w ścianę i jak wpiszesz ten kod, to możesz przenikać przez tą ścianę i możesz uciec, tak. Ale ja nie będę tego kodu szukał.
Au.
A, mam nadzieję, że uciekniemy z tego więzienia. Bo jak to rzucę? Że... No ty karaczanie głupi. Ciulu najgorszy. Tutaj. On idzie. No gnida zastrzelił mnie. Ty, nie... On ma chyba kartę. O, siema, Radek. No what the fuck? No chodź, daj, no dajesz, gnida, dajesz, dajesz. Ja był policjant, to mam baga. Dobra, trudno. Może skoro ja gram, a Wojtek się nie odzywa, to może Wojtek coś tam opowie o swoim kanale.
Dobra, uciekaj z tego więzienia.
Ale o swoim kanale.
Nie.
Tylko... To był keycard.
Ale blisko!
To był ten keycard. To keycard. Nie, już go tam nie ma. Chyba go tam nie.
O, widzę twojego tu.
Nie mów, nie mów. A no ja to mój.
Keycard!
No nie wiem.
Aj. Jest. 5 minut.
O kurde, nie no ja... Free time? Kurde, kapsulka włączyłem. Ej, on ma młota, on ma młota. Uciekam z nim, uciekam z nim, uciekam z nim. No.
No idź gdzie.
Misiek, uciekaj! No misiek!
Jaki typ? On ma keycarda! On wszedł, złodziej tam wszedł.
No jest paraliżowany i zakuty, wiesz.
O ty hamecie.
No ty, no uciekaj, no dał mnie! No i jeszcze mnie ktoś Kurwa. Pomóżcie!
Nie.
O wy, kurwa, chamy. O! Dawajcie, robicie klepę, dawajcie! Ej, ej, masz kartę, masz kartę, powiem, powiem. O to! No co za chamka, no kurde, mam 4 minuty jeszcze. Młot, Dixon, młot.
No.
Yes!
Teraz uciekaj. Bo musisz ucieknij.
Kurde. O. Problem rozwiązany.
Dobra.
Kurde, by się Marakusz przydał, on by tutaj krył, a ja bym kopał.
O, no.
Może zadzwoni.
Może.
Dobra. Aju.
Czekajcie. Będę tutaj tak się gapił. No. Kopu, kopu, kopu.
No nie, ktoś tu idzie.
Ale to jest ten kryminalista, nie policjant. Kopu, kopu. A jeśli będzie nawet złodziej, to i tak to będzie dobrze, bo oni mogą uciec z nami. Kopu, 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 kopu. O. No chowaj się, chowaj się. Uff. Jesteśmy coraz bliżej ucieczki z więzienia. Tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam. Tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam. To jest to. Tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam.
Ej.
Wojtek daje kciuka w górę, więc wy też dajcie.
Dajesz szybciej.
Zaraz, zaraz uciekniemy.
Blisko do celu.
No i też się ucieka przez kanalizację, Wojtek, bo mnie pytałeś na ostatnim odcinku, nie?
Ble. Dobra, to teraz sprintem.
Sprint, sprint, sprint. Tam, tam, tara, tam, tam, tara, tam.
I nikogo tu nie ma?
Nie! Często policjanci są właśnie w papę. 10, 5, 4, 3, 2, 1! Kryminaliści!
Teraz magia.
Uciekliśmy! Proszę państwa, uciekliśmy z więzienia nareszcie.
Ej.
Jesteśmy kryminalistami, jej!
Ej, no weź akę.
A no jo! Co, dzięki, że mi przypomniałeś. I skoro uciekliśmy, to będzie seria Życie gangstera.
A jak się nam nie uda przez 8, nie uda się ten
I Wojtek się... I Wojtek...
zrobić wjazd na więzienie, to w następnym odcinku.
No.
No.
O, jedziemy białym samochodem. O nie, to właśnie najgorzej, bo jeśli policja jedzie, to będzie to od razu rozpozna, że tu jakiś kryminalista czarny się kryje piwo.
To policja często jeździ.
No i patrz, no tutaj jest gliniarz. Nie. Tak szczerze, to ja bez pomocy policjanta nie umiem wchodzić do więzienia, więc jestem słabiak.
Bezradny.
Jestem bezradny słabiak. Hello!
Turu, tu, tu, turu, tu, tu, turu, tum. Tum, tum. O kurde, o kurde.
Już kończ.
Tum, tum, turu, tum, tum, turu, tum, tum, turu, tum.
Mhm.
Dobra. No. To będzie na tyle w tym odcinku. Ze mną był dzisiaj Wojtek. No, nie daliśmy rady.
Jest. Na razie.
Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, no i cześć. Elo.